No niezła faza. Widzę, to się jest, chyba nazywa e, e, zegar słoneczny, tak? Idziemy do góry, zrobimy zooma. Zegar słoneczny. Nie wiem, czy widać. Zegar słoneczny. Wiem, że jest też u mnie jeden na kościele w Norwich i on działał. <laughs> Że naprawdę jak się spojrzyło na, na te, e, na te cienie od tych wskazówek, to, to to działało, nie? No niestety zoom mi nie działa na gimbalu. Nie zrobię zooma. Ale takie alejeczki to mnie bardzo kręcą tutaj, nie? Tu fajna faza, nie? Metalowa taka rura, chyba po to, żeby nie sikać, nie? <laughs> W rogu. <laughs> Co za budyneczek, nie? A tak po drugie też obserwacja z Cambridge to yy, to, że bardzo dużo tutaj jest w ogóle na rowerach śmiga, nie? Po prostu drugi Amsterdam. Wszyscy śmigają na rowerach, nie? Dużo więcej niż jak tu byłem kiedy? Z osiem lat temu, bo byłem dwa razy, dwa tysiące dziesiąty i dwa tysiące chyba czternasty, jak się mój syn urodził. No, fajny, czyli tu jest kolejny Trinity, czyli Świętej Trójcy chyba, college. Super, super budyneczki, super miasto. No, mogę sobie wyobrazić, jak tu kiedyś żyli em, ci studenci, na przykład sto lat temu. Fajn, fajna faza, nie? Też pewnie śmigali na rowerach. Siemano ekipa. Jesteśmy w podróży znowu. Zwiedzam kolejne miasto, czyli Cambridge. E, Jestem w Norwich od czterech lat i postanowiłem, że sobie zacznę zwiedzać Anglię. Coś, czego nie robiłem od, od początku mojego przyjazdu do Anglii, czyli już dziewiętnaście lat temu. Mówię, zamieniasz się w kartofel, Marcin, tyle tu mieszkasz. Dlaczego nie pozwiedzasz w końcu tych wszystkich ciekawych miejsc, nie? I dostaliśmy dobrego deala, znalazłem dobrego deala. Mówię, okej, sprawdzimy. Sprawdzimy, o co chodzi z nowym miastem. Więc jesteśmy w Cambridge, w centrum. Pierwsze wrażenia, <laughs> e, busy, nie? Busy, busy. Czyli bardzo, bardzo dużo ludzi. Byłem tu dwa razy już właściwie, e, więc to nie jest mój pierwszy raz, ale e, Ale mówię, zwiedzę, bo fajnie wspominam Cambridge. Byłem tu z moją mamą i z moją dziewczyną wtedy w dwa tysiące dziesiątym roku, czyli trzynaście lat temu. I mówię, e, zobaczę, jak się zmieniło miasto. Czy się zmieniło? Zmieniło się. Na lepsze? No nie wiem. <laughs> Jest dzień, e, poranek, więc e, sprawdzam. Pierwsze wrażenia od razu po wyjściu z, z pociągu. Ten cały front tego sprzed P K P ich się zmienił. Wszystko zburzyli, te stare domy wik-, wiktoriańskie i zrobili nowe, e, nowe budynki. Mieszkania, jakieś, e, restauracje, e, stal, szkło. E, nie mój styl generalnie, ale no, no tak już jest, nie? Więc, e, e, no tak już jest, tak się niektóre miasta zmieniają. E, ale mówię, sprawdzimy, o co chodzi. O, już mijam fajny pubik, w którym byliśmy wczoraj, czyli Wetherspoon. Jestem fanem Wetherspoona. Sprawdzimy. Jakbyście byli ciekawi, Wetherspoon ma zawsze fajne lokalizacje, fajne budynki historyczne. Ale idziemy zobaczyć inne budynki historyczne. I tak, y, generalnie Cambridge to już wiedziałem od dawna, chyba wszyscy wiedzą, to jest miasto uniwersyteckie. E, I ja kiedyś myślałem, że to jest dużo różnych uniwersytetów, ale w końcu wygooglowałem, <clears throat> sprawdziłem, o co chodzi. Mówię, i to jest tak, są dwa główne uniwersytety. Jeden jest bardzo stary. O, tu chyba już też część jakiegoś właśnie uniwersytetu. E, jest bardzo stary. <clears throat> E, ten najstarszy. I w jednym uniwersytecie, bo tak to działa, jest uniwersytet, czyli ta organizacja, nie? I ona pod sobą ma koledże, czyli ma, przeczyta-, przeczytałem trzydzieści jeden różnych college'ów. E, I właśnie to właśnie myślałem, że są różne uniwersytety, a nie, to są koledże. O różnych nazwach, różnych budynkach, ale generalnie to jest dużo różnych college'ów i e, właśnie chcę pozwiedzać te różne budynki, bo one mają niektóre po, no, najstarszy Peterhouse chyba się nazywa, założony, pierwszy college, najstarszy, jak uniwersytet powstał, tysiąc dwieście sześćdziesiąty chyba czwarty, przeczytałem. No to jest sporo, nie? tysiąc dwieście, choć nasz polski Chyba uniwersytet w Krakowie, ten Jagiellonów czy Jagielloński, to też tam tysiąc trzysta coś, tysiąc, no nie aż tak, nie aż tak do, póź-, później, nie? To też są, to jest kupa, kurde, to jest parę tych, parę wieków, nie? To chyba hotel, nie? Ale generalnie bardzo lubię budynki i chcę pozwiedzać budynki. W ogóle mam coś na oku, także się ten, nie przestraszcie, że wyglądam jak ten z tego filmu Goonies. Ale ten, dostałem lekarstwo i działa. <laughs> O, także zwiedzamy. Co to jest za budynek? To chyba jest też jakiś college. Ale fajna sprawa z tym, z tym Cambridge jest. Z tego, co pierwsze takie uczucia mam, że to wygląda mi na, że to było założone, to teraz zgaduję, nie? Ale to wygląda mi na typowo miasto uniwersyteckie, które później stało się miasteczkiem. O, wejdźmy tu, to jest ciekawy ten. Jesteśmy w jakimś dziwnym e, budynku starym. Także zobaczymy, o co chodzi. Ale to jest pełno takich budynków, właśnie są te koledże. I... O, fajna sprawa. Jest, jest remoncik, ale jest taki jakby... Jak to się nazywa? No taki hall, nie hall. Park w środku. Jak zwiedzałem na Google... O, Chiswick Museum. Na Google Earth jak się wchodzi, to jest dużo właśnie budynków w takim kwadracie jakby, w którym w środku jest... Właśnie, w którym w środku jest jakby park. I o to chodzi właśnie, że w środku jest jakby taki... O, plac to się nazywa. Fajnie, fajnie to wygląda. Mają nawet taki fajny zegar u góry. Nie wiem, czy widać. Coś tam jest. No, ale się na Jana wbiliśmy tutaj. Co oni tu mają? No właśnie. I chcę pozwiedzać, chcę pokazać, może wam przełączę kamerę, później pokażę różne te koledże. Ale jak na razie wibracje są fajne, że tak powiem. I co jest ciekawe z tym miastem, to już też wiedziałem kiedyś, że przez to, że oni mają tyle tych różnych college'ów, tych oddziałów tego uniwersytetu, to oni jakby e, w każdym tym tym jest, no nie w każdym, ale jest dużo muzeów. E, muzeów, tak się mówi? Muzeów czy muzeum? <laughs> Wiele muzeum to mu <laughs> e, no, muzeów, tak? I jakby to tak jakby ich uczniowie, studenci, absolwenci, jak dokonali jakieś odkrycia, jakieś wynalazki czy coś, pozakładali w tych samych budynkach muzeum. W Polsce chyba tak nie ma tego, że na przykład są jakieś odkrycia albo coś wynajdą i są z tego dumni Absolwenci danego uniwersytetu i jest muzeum na przykład dedykowane. A tutaj właśnie jest, jest pełno tych muzeum. I muzeum jakiejś a, an, ant, antropologii, tak? Jakieś zoologiczne, jakieś science museum, e, archeologii. Także wiem, że coś jest związane też z odkryciami w Egipcie i też związane jest z, właśnie z, z różnymi historycznymi takimi dokonaniami, jakie tutaj uczeni z tych różnych college'ów dokonali, nie? Więc idziemy zobaczyć. Fajna uliczka. Ale tak, pierwsze wrażenie fajne. Oprócz tego wyjścia z pociągu, nie? Ja po prostu lubię stare budynki, historyczne budynki i, i robię remonty, odrestaurowuję takie budynki. O, to też fajna sprawa. Wejdziemy, co tu jest. I tak trochę, e, trochę mnie boli zawsze, że e, fajne mają te, te, te kresty, czyli te e, coat of arms, czy jak to się nazywa? Coat of arms. E, boli mnie, że właśnie, że, że to jest wszystko burzone i jedziemy, dwudziesty pierwszy wiek, ale to inna sprawa. To moja osobista taka, e, ja lubię cegłę, lubię odrestaurowywać, lubię robić różne e, takie kurde stare budynki, więc przejdziemy na Jana, tam jest jakaś alejka. Whipple Museum. Ale to generalnie właśnie, to fajnie zobaczyć takie stare, historyczne budynki. Fajna uliczka. A idziemy jeszcze w jakąś taką też ciasną uliczkę. Ogólnie zwiedzamy, nie mam dużego planu. Oprócz tego, jak zwiedzić po prostu miasto. Więc no, zwiedzamy, zwiedzamy, ale co chciałem jeszcze powiedzieć odnośnie, odnośnie tych, y, tych college'ów, to to kolejne muzeum, o, to się nazywa Herb. Zgubiłem to słowo. Kolejne muzeum, czyli Laboratory of Physical and Chemistry, czyli co? Chemia i fizyka. Um, wielu znanych i wybitnych ludzi historycznie, naukowców, uczęszczało do tych uniwersytet, uniwersytetów, sorry, do tych college'ów. Na przykład numer jeden, co tam wygooglowałem, bo chcę wam dać takie drobne informacje. Isaac Newton, nie? Czyli Isaac Newton, ten co mu jabłko spadło na głowę, nie? Newtony. <laughs> e, Charles Darwin, nie? Czyli też z dwieście lat temu uczęszczał tutaj Charles Darwin i opublikował tą, tą kontrowersyjną, tak? No, no to pochodzenie, nie? Że od małpy pochodzimy, nie?
Co, kto jeszcze tutaj był? Stephen Hawking, ten co tam chyba quantum physics coś miał takie, czy czarną dziurę badał, czy coś wynalazł, nie wiem. Nie znam się dokładnie, nie powiem ci, nie powiem wam o tych ludziach, więc sorry, ale tak parę takich osób wygooglowałem właśnie, gdzie no byli tutaj, właśnie tutaj studiowali, nie? I, i właśnie chcę zobaczyć te budynki, bo to jest, to jest ciekawa sprawa, nie? E, no, moi kochani, przełączę kamerę i może uda mi się sfilmować parę innych rzeczy, ale wrażenia z Cambridge już po tym, po pięciu minutach teraz, już jestem w centrum, no zarąbiste, no ten budyneczek wygląda po prostu jak z tego, nie? Z Harry'ego Pottera. Jest przepiękny, nie? Hogwarts, nie? Czy <laughs> jak oni tam? Hogwarts i Slytherin. Generalnie miasteczko jak na razie fajne. Co jest inne widzę, to już wczoraj wieczorem widziałem, to jest dużo więcej ludzi, nie? To jest dużo więcej ludzi, tak jak w Londynie powoli się robi. Mimo iż jest miasto wielkości, no nie wiem, no, no nie jest za duże, nie? Jakiegoś tam, kurczę, może Rzeszowa. Chociaż nie powiem wam, tak, tak tylko patrzę na Google yy, wizualnie. Tak czy jak, kochani, przełączę kamerkę, może uda mi się coś więcej sfilmować tych budynków. Ale, o, jeszcze tutaj jest, tu jest fajna sprawa. Wow. Ciekawe, ciekawe, nie? Cambridge na razie, no, dobre wrażenia, nie? Bath House, nie znam tego pubu. Brewdog, to jest też dobry pubik. E, mam też w Norwichu się Brewdog. To Szkot wymyślił, wpadł na jakąś receptę piwa, które jest po prostu bardzo dobre piwo, nie? Robią. I się wybili w przeciągu tam paru lat i zrobili karierę. E, no, ale to też inna historia, nie? Kochani, zmieniam kamerkę i może uda mi się coś dokleić. I to tyle. Jak nic nie będę dodawał słownie, to do następnego i trzymajcie się. Cześć. Tu jest chyba taki mały market. Tak oni nazywają ryneczki, czyli market, old market. Zobaczymy, co tu mają. Wiem, że mój market w Norwich wygrywa co roku, choć nie jest aż taki super, ale chodzi o to, że w Anglii nie do końca wszystkie miasta mają ryneczki. To czasem jest dziwne dla ludzi z Europy, bo i w Niemczech, i we Francji, i w każdym mieście Europy, we Włoszech jest coś w stylu e, starego rynku. A tu angielskie miasta nie zawsze mają stary rynek. A ten widzę ma, Norwich ma i tutaj też jest market. Generalnie idziemy zobaczyć, może przejdziemy obok i sfilmujemy coś więcej. Ale kochani, o tak właśnie, o idziemy zobaczyć, tam jest fajny budyneczek. Tak to wygląda w Cambridge. Jest y, Yy, małe miasto, a ma pełno wspaniałych budynków. I to mnie zawsze kręci w zwiedzaniu miasta. Nie, nie każdy, nie każdy jeździ do miast, do różnych miast zwiedzać właśnie budynki, raczej się spotkać z ludźmi, albo pojeść, e, albo, no nie wiem, zrobić coś szczególnego na statek, albo ten, cokolwiek. A ja lubię budynki. Wow. Zapomniałem dodać, <laughs> trochę głośno, niedziela jest. Zapomniałem dodać, że e, o wow, pięknie, że też David Attenborough tu uczęszczał do jednego z tych właśnie college'ów. Nie wiem do którego. O, tu pamiętam, byłem z moją mamą i z ciocią, świętej pamięci ciocią, Krystyną. E, ale David Attenborough też tu uczęszczał. Chyba już w czterdziestych latach. To jest stary dziadek. O, mamy księdza. Fajna sprawa. Fajne miasteczko. Jednak z rana jest zupełnie inaczej chodzić przez miasto niż z wieczora.